Witamy ze szkolenia Livioon Coaching Seminar, a dziś waszymi przewodnikami będą Marzena Oglęcka
i Sławomir Oglęcki. Witamy Was serdecznie.
To już kolejne spotkanie z cyklu szkoleniowego dla liderów Livioon. Tym razem spotykamy się w hotelu Radisson Sobieski w Warszawie.
Jest z nami grono silnych menadżerów, liderów, którzy intensywnie dziś będą pracowali na swój sukces. Szkolenie poprowadzi dla nas dobrze już nam znany ekspert w dziedzinie budowania zespołów Jarosław Juśkiewicz. Zapraszamy Was serdecznie. Witaj, Jarku, ponownie. Na czym dzisiaj skupisz się w drugiej edycji Livioon Coaching Seminar?
Znowu zaczniemy od tego, co najważniejsze i myślę, że nigdy za dużo na ten temat, czyli tego, że żeby kogoś zapalić, trzeba samemu jakoś płonąć. Czyli moja własna wizja, moje własne why to jest początek sukcesu, ale oczywiście po drugiej stronie są potrzebne te rzeczy, które w biznesie są ważne. Konkretne rozwiązania, narzędzia, a wręcz takie myślenie zadaniowe, targetowe, liczbowe i o tym też będziemy mówić, że też potrzebny jest tutaj menadżer, który wie, jak dowieść wynik do celu.
Zapowiada się niesamowicie.
Wracamy do Was już za chwilę z relacją z pierwszego panelu dzisiejszego szkolenia.
Jarosław Juśkiewicz! Brawo!
But you're stuck, stuck right where you are. And when you make a mistake, why don't you turn it into art?
Pozytywne nakręcenie to jest podstawa i w ogóle generalnie ludzie, którzy widzą świat w pozytywnych emocjach, dużo łatwiej im się żyje, dużo więcej osiągają, jasne.
Na pierwszej części dzisiejszego szkolenia nauczyłam się, że bardzo ważna jest realizacja swoich marzeń.
Z każdych szkoleń trzeba wynosić wiedzę, którą się dostało, przekładać ją na swoją praktykę.
Każdy powinien tu przychodzić, nie tylko ten, kto pracuje w marketingu sieciowym w Livioon, naszym ukochanym, tylko każdy.
Myślę, że jest to obowiązek po prostu każdej osoby, która chce rozwijać ten biznes, uczestniczyć we wszystkich szkoleniach, które oferuje nam firma.
Dzisiejsze szkolenie zaczęło się naprawdę mocno. Pierwsza część Livioon Coaching Seminar to ogromna lekcja determinacji dążenia do celu, a także świadomość zapłaty ceny sukcesu za sukces, który czeka każdego z nas.
Emocje dzisiaj były niesamowite i to na wielu płaszczyznach. Tak naprawdę te emocje były związane z samochodem, który jest niesamowity, ale część emocji, duża część, to są ludzie. Te osoby, które są wkoło mnie, te uśmiechnięte buźki dookoła, to jest coś nieprawdopodobnego.
Some way, somehow, some way, somehow. The time is now, the time is now. Some way, somehow, some way, somehow,
Rozkręcamy się. Kolejny panel szkolenia minął nam pod znakiem zapytania, skąd wziąć motywację dla siebie i dla swoich zespołów.
W drugiej części szkolenia to były te konkrety, które Jarek nam pokazał. Niby ja od lat wiem o wielu rzeczach, a on po prostu to takim prostym, bardzo logicznym, konkretnym językiem przekazał.
Wspaniałe szkolenie, wszyscy skrupulatnie notują, widzę powagę na twarzy, ale później i uśmiech, który się nagle pojawia, ogromną energię, którą nam Jarek przekazuje. Naprawdę znakomite szkolenie.
Jarku, szkolenie dobiegło końca. Jak Ci się pracowało z naszymi liderami?
No, to jest naprawdę super grupa. Livioon to jest taka organizacja, w której tylko fajni, pozytywni ludzie są, tutaj działają, więc było ekstra, było czuć tą energię, to, że są zaangażowani i że nie mówi się do ściany, tylko naprawdę notują, skorzystają z tego.
Chciałabym serdecznie pogratulować panu Jarosławowi za tak motywujące spotkanie, które przy sobotnim popołudniu dały, mam nadzieję, dużego kopniaka wszystkim tu zebranym.
Bardzo zapamiętałam jego słowa, że jest wiele ludzi, którzy nas chcą odciągnąć od naszych marzeń, od naszych celi. Oczywiście najważniejsze jest, żeby ich nie słuchać, żeby iść swoją obraną drogą, żeby postawić sobie cel i do tego celu dążyć.
Tematykę dzisiejszego spotkania oceniam bardzo wysoko. Jak zawsze cała garść niesamowitych narzędzi, takich do wykorzystania od zaraz. Łącznie ze mną. Przyznam szczerze, że dowiedziałem się kilku dzisiaj elementów, które wprowadzę od razu na moich szkoleniach.
Kolejne szkolenie z cyklu Livioon Coaching Seminar zakończyło się ogromnym sukcesem.
Dziękujemy Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję do zobaczenia kolejnym razem.
A tymczasem biegniemy wdrażać wiedzę, którą dzisiaj zdobyliśmy. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.